DeepSeek to jeden z tematów nagłówków ostatnich dni, dlatego że spowodował wyprzedaż, ogromną wyprzedaż nVidii. Zastanowimy się w tym odcinku, czy to jest czas, żeby sprzedawać akcje amerykańskie, a może kupować. A do tego spojrzymy trochę bardziej szeroko na temat problemu, którym się spotykają aktualnie Stany Zjednoczone, a przede wszystkim rynek amerykański, czyli zlewarowania pozycji. To jest największy problem, który aktualnie nas dotyczy. Partnerem dzisiejszego odcinka jest XTB, który w takich momentach może być bardzo pomocny, ponieważ z jednej strony możecie kupować akcje i trzymać sobie je długoterminowo, a z drugiej strony wykorzystywać CFD na akcje i tym samym zabezpieczać swoje pozycje, podobnie jakbyście to robili na kontraktach futures. Pamiętajcie tylko o tym, że kontrakty CFD wykorzystują dźwignię finansową, a w związku z tym są trochę mieczem obosiecznym, znaczy z jednej strony pozwalają szybciej zarabiać, a z drugiej strony niestety też i straty równomiernie rosną, jeżeli się pomylicie. Dlatego zarządzanie kapitałem i pozycją w tym przypadku jest kluczowe. Jeżeli nie znacie jeszcze tych rzeczy, to zapraszam gorąco do Squabera, gdzie mamy edukację na bardzo wysokim poziomie, ale także na platformie Xstation znajdziecie również i moje kursy, które pomogą Wam lepiej poruszać się po rynkach finansowych, także z dźwignią finansową. Więc takie sesje jak poniedziałkowa na nVidii nie muszą być stratne, mogą być również zyskowne, tylko pamiętajcie, róbcie to z głową. No i zapraszam serdecznie do skorzystania z platformy XTB. Zaczynamy. W pierwszej kolejności warto podkreślić, że analiza, którą dzisiaj zrobię, jest oparta oczywiście o bieżące dane, które napływają na rynek, więc to się cały czas zmienia. Natomiast przypomnę jeszcze, że w środę wieczorem, znaczy 29 stycznia, Fed będzie decydował na temat stóp procentowych, więc to one będą miały faktyczny wpływ na na przykład mniejsze spółki, które są bardziej zadłużone, a tym samym także na potencjalnych nabywców chipów z nVidii. Ale to, co jest kluczowe i to, jak ja rozumiem ten problem, oczywiście z perspektywy bardziej inwestycyjnej, aniżeli technologicznej, to jest to, że zostało podważone to, że będzie potrzebne tak dużo procesorów do tego, żeby przetwarzać sztuczną inteligencję.
Spędziłem ostatni tydzień przeglądając raport techniczny DeepSeek V3 i dokument dotyczący uczenia się wzmacniającego R1.
Working my way through the DeepSeek V3 technical report and the R1 reinforcement learning paper. So let me break it all down for you.
Więc pozwólcie, że najpierw wszystko Wam wyjaśnię, podczas gdy większość laboratoriów AI używa 32-bitowych liczb zmiennoprzecinkowych lub FP32, DeepSeek opracowało kilka sprytnych technik matematycznych, aby używać liczb 8-bitowych do wykonywania większości ciężkiej pracy i używać FP32 tylko tam, gdzie jest to potrzebne.
First, while most AI labs use 32-bit floating point numbers, or FP32, DeepSeek developed a few clever math techniques to use 8-bit numbers to do most of the heavy lifting, and only use FP32 where it's needed. The big trade-off for using 8-bit numbers instead of 32 is lower precision, but they save a massive amount of memory, which means needing way fewer GPUs overall.
Dużym kompromisem w przypadku używania liczb 8-bitowych zamiast 32 oznacza niższą precyzję, ale oszczędza ogromną ilość pamięci, co oznacza, że potrzeba znacznie mniej procesorów GPU.
Another breakthrough comes from the way that DeepSeek predicts tokens.
Kolejny przełom wynika ze sposobu, w jaki DeepSeek przewiduje tokeny.
Most transformer-based large language models predict the next token one at a time, but DeepSeek can predict multiple tokens while still being 85 to 90% as accurate as other models.
Większość dużych modeli językowych opartych na transformerach przewiduje kolejny token po jednym, natomiast DeepSeek może przewidywać wiele tokenów. Tokeny, a jednocześnie są o 85 do 90% dokładniejsze od innych modeli, więc znowu poświęcają trochę dokładności, aby skutecznie podwoić szybkość wnioskowania.
So again, they're sacrificing some accuracy to effectively double their inference speed. In my opinion, one of the biggest breakthroughs
Moim zdaniem jednym z największych przełomów jest to, co w przypadku DeepSeek nazywa się Multi-Head Latent Attention lub MLA.
Ja pamiętam swoje rozmowy z profesorem Draganem czy profesorem Duchem, podlinkujemy je w opisie, były podczas XTB Investing Masterclass. Pamiętajcie, że na platformie Xstation macie również te materiały dostępne i możecie je obejrzeć, gdzie mówiliśmy o tym, że sztuczna inteligencja dziś jest takim, czy jakby rozwija się za pomocą <laughs> metody walca drogowego. To zawsze taką profesor tutaj Dragan lubiał przytaczać anegdotę.
Serwerów do trenowania dużych modeli nowej generacji, która ma w ciągu 2 lat najbliższych kosztować jakieś 100 miliardów dolarów, a Microsoft już zainwestował 50 miliardów dolarów w poprzednich latach. Trzeba to jakoś zasilać. No więc pomysł jest taki, żeby sobie zbudować prywatne elektrownie jądrowe i to zasilać bezpośrednio z tych elektrowni. Do tego są potrzebni w Microsoftie fizycy jądrowi. Więc <laughs> budżet takiej elektrowni to nie, to jest miliard dolarów, no to jest 1% całej inwestycji. No to jest w ogóle kropla w całym tym morzu, więc to nie jest po pierwsze metodą walca drogowego, czyli brutalnego dostarczenia tej energii, tą technologią można to rozwiązać, ale po drugie, obecnie nawet jeszcze nie zaczęliśmy nawet optymalizować tych algorytmów, czyli my, ludzie, którzy to robią, pod kątem zużycia energii, bo po prostu, bo teraz się jeszcze opłaca skalowanie, a wiadomo, że te algorytmy są skrajnie nieefektywne. No, podobno jeden obrazek z Midjourney to potrzebuje tyle energii, co naładowanie telefonu, podczas gdy mózg ludzki, wykonując gigantyczną ilość operacji przekraczającą to, co robimy tylko żeby mówić, bo nasza świadomość, nasz obieg informacji w mózgu, którego jesteśmy świadomi, to jest kilkadziesiąt bajtów na sekundę. No to jest stan naszej świadomości. A strumień przepływu informacji, których nie jesteśmy świadomi, to są potężnie większe rzędy wielkości, a mimo wszystko moc ludzkiego mózgu to jest moc żarówki 20-watowej.
Czyli porównanie, tak? Czyli po prostu im więcej maszyny, im więcej mocy obliczeniowej, tym lepiej. Natomiast Chiny jakby zmieniły tutaj jakościowo podejście do tego, co się dzieje aktualnie ze sztuczną inteligencją. Dodając dużą gwiazdkę, czyli to, że faktycznie to, co napisano, jest prawdą, jeżeli to weźmiemy pod uwagę, czy założymy, że tak jest, no to faktycznie jest to zmiana jakościowa duża i wywoła moim zdaniem zawirowania tego typu, że procesory gorszej jakości, czy tutaj rozwiązania, które same Chiny są w stanie gdzieś tam produkować, pomimo bana, jaki jest nałożony ze Stanów Zjednoczonych na eksport chipów właśnie do Chin, spowoduje, że słabsze rozwiązania będą zyskiwały na znaczeniu. Troszeczkę podobnie, chociaż tutaj też technologicznie nie chciałbym się wypowiadać, ale bardziej holistycznie było w przypadku kopania kryptowalut. W pewnym momencie to właśnie karty graficzne były tak niezbędne, ale w pewnym momencie także i na procesorach zaczęto wykopywać jakieś kryptowaluty. Krótko mówiąc, świat zawsze dąży do tego, że jeżeli jest za trudno wywołać czy zdobyć jakieś urządzenie, to znajduje się substytut, znajduje się inne rozwiązanie. I jeżeli tutaj mamy do czynienia z taką sytuacją, o czym ja oczywiście stuprocentowej pewności nie mam, ale jeżeli faktycznie z taką sytuacją mamy miejsce, to jest to bardzo, ale to bardzo dobra informacja, tyle że nie dla Nvidii. Chociaż dla Nvidii może pośrednio też, aczkolwiek ważniejsze jest to, że to dla gospodarki jest przede wszystkim dobra informacja. Dlatego, że firmy mniejszego pokroju, do których nie stać na to, żeby kupować tak drogie procesory, być może nawet embargo czy ograniczenia w eksporcie chipów, które Stany Zjednoczone w ostatnim czasie nałożyły na swoje przedsiębiorstwa, tak żeby nie mogły eksportować do wolnych krajów, w tym Polska miała ograniczenie co do chipów, czy ma ograniczenie, to powoduje, że teraz jakby będzie spojrzenie, ok, to nie jest już problem, możemy do tego podchodzić inaczej, innymi rozwiązaniami. Więc ta zmiana jakościowa, ona będzie moim zdaniem kluczowa z perspektywy właśnie dalszych notowań Nvidii oraz innych spółek. Apple tutaj jest przykładem, który rośnie w przypadku, kiedy Nvidia spada, czy inne spółki, dlatego że myślę, że inwestorzy zorientowali się, że dla Apple'a jest to lepsze, będą mniejsze koszty, oni są trochę z tyłu, więc są w stanie na przykład nadrobić swoje gdzieś tam braki, korzystając z innych rozwiązań. Co więcej, spółka przeceniła się już wcześniej, więc to była po prostu okazja, o czym też zresztą mówiliśmy na webinarze, czy tam na spotkaniu na YouTubie Squabera, do którego też link znajdziecie w karcie. Więc to wszystko powoduje, że jesteśmy w momencie, w którym sprowadzamy się do zupełnie innej dyskusji. Ok, skoro to jest informacja może zła dla Nvidii, ale tak naprawdę nie jest to zła dla rynku, dlaczego tak mocno indeksy spadły? Otóż dwie rzeczy mają tutaj znaczenie, o których chciałbym, żebyście pamiętali. Po pierwsze, indeksy amerykańskie Nasdaq i S&P 500 są ważone kapitalizacją, więc w momencie, w którym Nvidia jest najdroższą spółką na świecie i drożała w ostatnim czasie bardzo mocno, to wrażliwość tych indeksów jest niezwykle duża na wahania Nvidii. I mam przypuszczenie, to jest moja teza, którą będę próbował rozgrywać przez cały 2025 rok, będzie sytuacja, w której spółki mniejsze, różne spółki będą w trendzie wzrostowym, a Nasdaq, a S&P 500 mogą być w trendzie bocznym, w konsolidacji, inaczej mówiąc będzie zmienność. I to będzie rzecz, którą będę w pierwszym kwartale 2025 roku na różne sposoby Wam przedstawiał, czyli jak wykorzystać taką sytuację, dlatego że to moim zdaniem będzie rok dla osób, które potrafią się odnaleźć w sytuacji, że raz spada, raz rośnie, tak jak mieliśmy teraz, spadki w poniedziałek, we wtorek silne wzrosty. Więc słuchajcie materiałów, szukajcie także w Squaberze Edukacja, ostatnio webinar na temat tego, jak wykorzystać właśnie zmienność za pomocą strategii minera. Natomiast druga rzecz, która jest niezwykle ważna, która jest jeszcze gorsza, to to, że jesteśmy na historycznych poziomach zlewarowania, czyli wykorzystywania kontraktów, futures, opcji czy wszystkich innych instrumentów pochodnych do tego, żeby inwestować na akcjach. Bardzo dużo podobno inwestorów indywidualnych zakupiło w ostatnim czasie akcje Nvidii. To wszystko powoduje, że rynek jest, uwaga, uwaga, bardziej wrażliwy. Inaczej mówiąc, Się jakaś zła informacja, czy potencjalny czarny łabędź, o którym bladego pojęcia nie mamy, czy przyjdzie, czy nie przyjdzie, bo tak to już jest z czarnymi łabędziami, będzie miał ogromny wpływ na rynek. I co to oznacza? Powinniście tak naprawdę zacieśniać swoje stop lossy, prowadzić pozycję ciaśniej i być gotowym na to, że po prostu rynek was wyrzuci z rynku, a wy za jakiś czas po prostu ponownie do niego dołączycie. Ale dacie sobie w ten sposób ubezpieczenie na to, że jeżeli przyjdzie na rynek coś niespodziewanego, to nie będziecie się zastanawiali, kiedy rynek wam będzie uciekał, tylko po prostu wcześniej zostaniecie wyrzuceni z tego rynku. Wbrew pozorom, w takiej sytuacji, w której jesteśmy dziś, gdzie z każdej strony widać tą dużą, wzmożoną zmienność, takie rozwiązanie jest bezpieczniejsze, bo trudno zabezpieczyć się na poczet tej zmienności inaczej, tak? Bo ile rynek spadnie? 2%, 5%, 10, 13%, wczoraj spadł 15% na nVidii. Więc dla niektórych to będzie okazja, dla innych to jest stracone 15%, z którymi nie wiedzą, co zrobić. Dlatego zabezpieczanie się i zarządzanie pozycją jest kluczowe zawsze i od tego się zawsze wychodzi w konstrukcji pozycji. I na sam koniec mój pomysł na 2025 rok się na razie fantastycznie sprawdza, czyli spółki z mWIG-u 40 oraz Orlen też daje sobie radę, ale ogólnie te wszystkie spółki, które też przytaczałem w ramach webinara 7 spółek zmieniających trendy. Tutaj jeszcze jest w sumie ciekawa rzecz. Miałem dzisiaj nagrać odcinek dotyczący spółek wydobywających złoto i ogólnie złota. No ale co się odwlecze, to nie uciecze. Do tego dojdziemy za tydzień w środę o 19, więc subskrybujcie kanał, dajcie kciuka w górę, żeby ten materiał Wam nie uciekł, bo tak jak w zeszłym materiale powiedzieliśmy konkretnie o spółce, która da zarobić na Grenlandii, moim zdaniem, ja na to spekuluję, na to kupiłem, na to postawiłem, ale też właśnie mamy przed sobą moim zdaniem rajd na spółkach właśnie z rynku złota, ale tutaj trzeba trochę więcej rozumu do tego, żeby to zrobić dobrze, więc już Was zapraszam na za tydzień na kolejne spotkanie w ramach mądrych inwestycji. A dziś to wszystko. Dzięki wielkie i pamiętajcie, zacieśniajcie stop lossy, ponieważ rynek jest niebezpiecznie rozgrzany, w USA jest drogi, więc będzie ryzyko coraz większych wahań. Natomiast ja nie twierdzę, że to już jest koniec wzrostów, tylko bardziej, żebyście byli gotowi na to, jak się rynek zacznie obsuwać. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia na kolejnym spotkanie. Hej!